Siemano, witajcie na kanale GiT, Adson, Doman i Archos pięćdziesiąt pięć.
Siema. Archos.
Archos!
Ajchos. <laughs> Jak kto woli.
A, jak powiesz, tak będzie. pięćdziesiąt pięć Diamond Selfie. pięć i pół.
Ty, on puścił bąka.
Kto?
Burzyk. Słyszałem.
Nieprawda.
Zesrał się, jaka...
Cieszy się, zobacz.
No, aż mu uszami idzie.
Co on tam szuka? Coś tam szuka w telefonie, chce wyciąć. <laughs> Chce wyciąć to ujęcie. Wszystko się nagrało na audiorejestratorze. Twój, pewnie twojego bąka będzie słychać z daleka.
Śmierdziuchu.
Dobra, po napisach to wrzucicie.
<laughs> Nie, to będzie na początku testu.
Takie...
pięćdziesiąt pięć Diamond Selfie. Czy to jest smartfon diamentowy i czy jest do selfie? Odpowiem na to tak. Hmm.
No.
Adson twierdzi, że jest to urządzenie przede wszystkim za ciężkie.
Tak, jest ciężki, to powiemy na, na wstępie.
sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt cztery gramy waży według specyfikacji.
Porównywa-, porównywałem dziś... Porównywałem dzisiaj, na drugim ręku położyłem testowanego wcześniej Lenovo yy, Moto Z Play, już z, ple-, z przyczepionymi plecami i wydaje mi się, że niewielka była różnica, ale wydaje mi się, że Lenovo było zdziebko lżejsze, nawet już z zamo-, zamocowanymi plecami. O, ktoś pojechał na suszarce.
Ta suszarka.
I tak, na froncie mamy
Trochę mniej nim bujaj, proszę.
Ale masz zapalcowany ten ekran, człowieku.
pięć i pół calowy,
Weź go wytrzyj, żeby to jakoś dla ludzi pokazać.
ale on się tak brudzi strasznie, strasznie się palcuje.
A to chociaż przez chwilę, to jak się mówi, no weź wyczyść, no.
pięć i pół calowy ekran.
<laughs> On swoje, on swoje.
No przetarłem, patrz. Aż się włączył aparat. pięć i pół calowy ekran.
Przynajmniej korzystał.
Na górze mamy głośnik, diodę doświetleniową.
Wyłącz te palce.
Nie zauważyłem, że się włączyło. Z mojej perspektywy nie było widać.
Dobra, cześć, będę zbliżał.
Na górze jest głośnik, kamera do selfie yy, o rozdzielczości ośmiu megapikseli.
No nie wypada tutaj, nie wypada tutaj aż tak, aż tak źle ta kamerka.
Na dioda doświetlająca, dioda powiadomień. Przejdźmy może na yy, lewy, lewy, lewą krawędź.
Lewą. <laughs> Chciał sobie orientację złapać.
Tu mamy tylko tackę na kartę SIM.
No kurde, nie musisz ruszać.
Już nie ruszam.
No.
Tu mamy tylko tackę góra.
Reksio się z nas śmieje.
Na górze mamy jacka trzy i pół milimetra. Tu mamy przyciski funkcyjne do przyciszania, podgłaszania i przycisk do wyłączenia, włączenia telefonu, jak również blokady. Spód. Na spodzie mamy mikrofon, Yy, U S B, mikro U S B,
dwa zero oczywiście. I głośniki. Czy głośniki, czy głośnik?
głośnik.
To jeden głośnik, czyli znowu kratki zrobili, że niby stereo na dole, a tak naprawdę mamy tutaj single.
Jeden. Jak najbardziej mono.
Stereo, mono, to znaczy nie single. <laughs> Single.
I o, piesoła kręcił.
Co on zrobił w ogóle?
Yy, I tak, fast, mamy tu fast charge'a, co warto nadmienić, co jest plusem.
Co on robił? Quick Charge.
Quick charge, przepraszam.
Qualcomma.
Jaka faktura wypalcowana.
Tak, strasznie ciężko jest go utrzymać w jakiejkolwiek czystości. Przecierałem go przed testem.
<laughs> Łokciem przeciera.
O, teraz? To nie.
Przecierałem, cały czas jest brudny.
Trochę lepiej wygląda, trochę lepiej się już prezentuje, no ale niestety będzie podatny na palcowanie, bo to jest szkło z przodu, z tyłu. Yy, mamy też Dragon Trail.
I to nawet nie Gorilla Glass, tylko
Yy, to się nazywa ta powłoka, która jest niestety gorsza, jeżeli chodzi o ochronę, bo już ryski widać na tym Archosie.
nawet widać pęknięcia, ale już taki przyjechał.
Ale to jakiś, ale to jakiś, jakiś tester poprzedni nie dbał po prostu o to urządzenie, bo powiem wam, że ja miałem smartfony z Dragon Trail, jak się z tego normalnie korzysta, normalnie w kieszeni trzyma, nie wiem, kamieni tam nie trzymasz w tej kieszeni, kluczami nie robisz, to ten Dragon Trail naprawdę daje radę, bo z przodu nie jest porysowany.
Ktoś właśnie musiał z kluczami go po prostu trzymać.
I to od razu widać, nie? Z przodu nie ma tam za bardzo rysek, więc ktoś po prostu z tyłu, z tyłu, a może ktoś testował, ja też znam takich, co bierze nożyczki, no sprawdźmy Dragon Traila, no nie pomyśli, że potem jeszcze ktoś to będzie testował.
Nie, jest...
I ten ktoś już będzie miał ryski wszędzie. Skaner linii papilarnych z tyłu też, który służy nam tylko do odblokowywania.
Tak. Działa nieźle, bardzo szybko łapie. Yy, aparat szesnaście megapikseli, jak również yy, dioda doświetlająca.
Dioda doświetlająca i głośnik w dolnych partiach, który nie jest zbyt głośny z tego, co słyszałem, jak tam gdzieś odpalałeś jakąś muzyczkę wcześniej.
No, pokażemy widzom.
Ale do dzwonków i tym podobnych wystarcza.
Pokażę od razu, jak widzicie, już nie da się zablokować. Natomiast odbloku-, odblokowuje się w miarę, powiem, że w miarę szybko.
Działa to, co najważniejsze, czyli odblokowanie.
Przejdźmy do kolorów. Ładne. Ma bardzo ładne, ładne odwzorowanie kolorów. pięć i pół calowy wyświetlacz, Full H D.
I P S, dodajmy.
Tak, zagęszczenie pikseli na poziomie czterysta jeden yy, P P I.
Nieźle wypada jak na takiej przestrzeni. No muszę ci powiedzieć, że dla mnie akurat ekran to jest jeden z mocniejszych punktów tego
Pokaż tę zieloną. Na dole.
Tom?
urządzenia. Mhm. Bo naprawdę prezentuje się, jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, jeżeli chodzi o kontrast, czerni też w sumie, bo bieli jakoś za dużo nie widziałem. Naprawdę fajnie. No i mamy to szkło dwa i pół D na froncie, będzie nam trochę wystawać, to jest wygodniejsze, gdy chcemy korzystać z takiego urządzenia. Minimalna, maksymalna jasność też na dobrym poziomie.
Tak, yy, śmiało możemy korzystać yy, podczas słonecznych dni. Może nie ma.
Ale auto nie ma.
Może nie jest to jakoś yy,
Schodź jeszcze w ustawienia może.
samego wyświetlacza. Jak już Burzyk wspominał o auto, to fajnie.
Już przychodzę.
Ma automatyczną jasność.
Jest automatyczna jasność, przepraszam.
Ach, te, te jak zwykle. <laughs> Szybko, szybko poprawił.
Wyłączyłem.
Szybko poprawił, więc...
A weź teraz wróć na ten suwak, czy tam teraz będzie opcja auto? Nie, no to dziwne.
Nie ma.
Zawsze w tym miejscu też jest.
Mhm, dziwne, można, można, może zmylić trochę, nie? Jak ktoś zapomni o tym i nie zerknie.
Mm.
No nie ma tutaj zbyt wielu ustawień, ale okej, to co najważniejsze oczywiście znalazło się. Jak już jesteś w tych opcjach, to, to może powiemy. Mamy w tym smartfonie Wi-Fi oczywiście osiemset dwa jedenaście B G N, mamy tutaj też Wi-Fi Direct, mamy Bluetooth cztery zero, jest G P S, jest Radio F M nawet, mamy...
osiemset dwa jedenaście. G P S bardzo dobrze działa, łapałem Pokemony.
O, to chciałem cię zapytać. <laughs> Opowiem Pokemony.
Nie, nie mieliśmy aktualizacji do najnowszego Androida. Android, który pozostał, jest to wersja sześć zero jeden Marshmallow.
Goła, goła wersja.
Tak, telefon jest praktycznie goły. Wczoraj sprawdzałem, więc nie było żadnych aktualizacji. Jak widzicie, kilka preinstalowanych gier.
Nawet całkiem sporo tych dodatków jest tutaj. Nie ma niby nakładki systemowej, ale Archos od razu umożliwia nam zainstalowanie pewnie kilku, kilku gierek, programów, które mogą się albo niekoniecznie podczas użytkowania przydać. Widzę też, że te podzespoły, które są w środku, dobrze sobie radzą z, ogólnie z, z ogarnianiem tego telefonu podczas codziennej pracy i naprawdę fajnie to wygląda. Bardzo przyjemnie dla oka. Ciekawe, jak to w ogóle w obiektywie wygląda, czy też yy,
Kolory
To może
podzielicie...
trochę są wyblakłe, ale...
jak, jak jesteśmy przy podzespołach, od razu włączymy C P U Z.
Szybko uciął moje zachwyty na temat wyświetlacza.
A co on, a co on prowadzącym jest?
Dobra, nie przerywam ci już.
Snapdragon czterysta trzydzieści pięć, ośmiordzeniowy, jeden przecinek cztery gigaherca i G P U Adreno pięćset pięć,
Mamy też cztery gigabajty ramu tutaj.
cztery gigabajty ramu i sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci.
Hmm, to dużo.
No to całkiem sporo, naprawdę.
Całkiem nieźle, bo tak jak mówiłem wcześniej, kartę microSD możemy wsadzić maksymalnie do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów.
No i to będzie pewnie zastępstwo za drugiego slota na SIM, tak?
Tak, jak najbardziej. Albo, yy, karta, albo...
Albo dwa sloty. Jak już jesteś przy baterii, to hmm. ciekawi mnie, czy ten akumulator trzy tysiące miliamperogodzin, który znalazł się w tej szklano-aluminiowej obudowie, no bo nie dodaliśmy, czy dodawaliśmy, bo jakoś nie usłyszałem, że mamy krawędzie całe z aluminium, dlatego jest też troszkę cięższy. Czy on daje radę, żeby cały dzień od rana do wieczora wytrzymać, ten akumulator?
Tak, przy takim standardowym użytkowaniu jak najbardziej wytrzyma od rana do wieczora. Wiadomo, jak będziemy grać, wytrzyma znacznie, znacznie krócej.
I wskoczyłeś w sensory też. Widzę, że mamy wszystko. Akcelerometr, magnetometr, żyroskop.
Tak, jest tego.
Wszystko, co potrzebne, wszystko, co najważniejsze do codziennej pracy. Nawet powiedziałbym, że no w niektórych przypadkach ze wszystkiego nie skorzystamy. Temperatury, czy się przegrzewa, czy się nie przegrzewa, jak tam trochę mocniej?
Nagrzewa się w okolicach, yy, czytnika linii papilarnych podczas grania.
Mhm.
Nie jest to super, super bardzo uci-, uciążliwe.
Jest, troszkę przeszkadza, ale jest znośnie, jest znośnie.
Da się, da się z tym żyć. Da się z tym na lejcie żyć. Podzespoły, sensory, to wszystko sprawia, że ten smartfon jest naprawdę dobry do takiej codziennej pracy, ale nas interesuje też to, co pewnie wiele osób zawsze sprawdza, czy codzienna praca codzienną pracą, ale i wynik w benchmarku na przykład zadowoli jakiegoś geeka, który lubi sprawdzać, jak tam w Antutu radzi sobie na przykład ten, ten model od Archosa.
Nie wyszło źle.
Mhm.
Niecałe czterdzieści pięć tysięcy punktów.
No faktycznie nie jest to jakiś mega zły wynik.
Przy tych podzespołach jest dość nieźle. Wystarcza na granie, zwłaszcza przy tej cenie, ile kosztuje. Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Ale ocenię za chwilę, co? Jeszcze zostawimy ich trochę w niepewności.
Cenę zostawimy na koniec.
Ja muszę sobie jeszcze zerknąć ogólnie, jak tam prezentuje się ta nakładeczka. Znaczy nakładeczka, goły Android, bo dawno gołego Androida nie widziałem. Powiem Ci, że teraz każdy praktycznie coś dorzuca od siebie, więc ja tak szybko sobie tutaj przewertuję. Widzę, że ogólnie aplikacje też, wszystkie, które tutaj są, uruchamiają się naprawdę bardzo szybko. Nie ma mowy, byśmy musieli jakoś bardzo długo czekać na uruchomienie. No ale cztery gigabajty ramu są tutaj, więc to po prostu musi robić swoje w takim urządzeniu. Nie, fajnie chodzi, naprawdę bardzo fajnie śmiga. Myślę, że na codzienną pracę mogę na chwilę od ciebie go przejąć, bo jestem ciekawy, czy faktycznie, tak jak mówiłeś, on jest taki ostry i mógłby być wygodniejszy. No mam takie,
Ma takie ostre krawędzie, jest dość ciężkawy.
wiesz co, mam takie wrażenie, że on jakby upadł, to mógłby nawet dziurę zrobić w betonie. Jest taki solidny. Czuć solidność w tym urządzeniu. No wiadomo, że gdyby upadł na szkło, tak, gdyby upadł tym krawędzią aluminiową, no to wtedy...
I przy okazji jego masę.
O, fuck, jest aluminium. Gdyby upadł krawędzią aluminiową, to byłoby niedobrze pewnie z podłożem, ale no Dragontrail, szkiełko, nie zawsze pewnie sobie dobrze poradzi w kontakcie z jakimś betonem albo innym podłożem. Proponuję, żeby coś na temat aparatów powiedzieć, bo to w końcu Diamond Selfie.
Zgadza się.
Zanim powiemy coś na temat aparatów i pokażemy je, to postanowiliśmy jeszcze zweryfikować wydajność i też jakość głośnika tego głównego w grze Asphalt osiem.
Nie jest zbyt głośny, jest wystarczający. Ja bym powiedział, że jest wystarczający.
A jakie detale tu są?
Full.
Full. Na full.
No tragedii wielkiej nie ma, no.
Czyli da się też na tym urządzeniu spokojnie grać, nawet w te bardziej wymagające produkcje.
Tak, bo ja, wiesz co, widziałem e, dwie specyfikacje tego telefonu. E, właśnie Diamond Selfie. Jedna była ze Snapdragonem czterysta trzydzieści pięć, takim jakim mamy włożony tutaj. Natomiast w drugim była już czterysta trzydzieści.
A ja też widziałem specyfikację single SIM, potem dopiero w ustawieniach sprawdziliśmy, że to było dual SIM. Może zacznę cię słuchać następnym razem, jak w teście na początku opowiadasz. A za chwilę zweryfikujemy, jak będziemy oglądać, czy ty powiedziałeś tam single SIM, czy w ogóle coś na temat SIM powiedziałeś. O, znowu się tego...
Nie, powiedział, że tak.
Powiedziałem, że jest tacka na SIM i na kartę microSD.
Ale nie mówię jeszcze, że jest dual SIM.
Nie. Przyznaję się, nie.
<laughs> Przyznał się. <laughs> Detale, no detale tam. Z tymi simami to my zawsze mamy problemy.
Nikomu się szufladki nie chce otworzyć na teście.
Skoczyliśmy w opcję aparatu. Z tyłu mamy szesnaście megapikseli. W końcu ten telefon nazywa się Diamond Selfie, więc liczę, że przednia kam- kamerka <clears throat> zaskoczy Was pozytywnie.
osiem megapikseli da rady. Ale tak, ale pokażmy może, jak wygląda cała aplikacja tego smartfona, bo widzę, że mamy tutaj naprawdę sporo przeróżnych opcji. Zobaczcie, możemy sobie uruchomić na przykład funkcję Sport, Macro Plus, H D R,
Zostawimy sobie na H D R-ze. Możemy zmienić filtry.
ale w H D R-ze pewnie nie działają.
Włączymy. O.
No jest tego sporo. Faktycznie fotograficznie sporo takich dodatkowych narzędzi, które mogą przydać się tym lubiącym troszkę się pobawić. Możemy też, widzę, że tak, na, na głównym aparacie pobawić się w wygładzanie.
O, chciałem wejść.
Nagrywanie pewnie tylko w Full H D tutaj, trzydziestu klatkach na sekundę, jeżeli chodzi o wideo.
Zgadza się. Zgadza się. trzydzieści klatek, Full H D. Może czas przeskoczyć na przednią ośmiu.
Przeskoczyć. Ale nas rozświetliło. No jesteśmy.
O, ale, ale brzydkie ryje.
Pstryknij no jakiego selfiacza. A, i to jest to doświetlenie, bo Archos ma tutaj doświetlenie tak zwane. Działa to tak, że na chwilę uruchamia się biały ekran, gdybyście w ciemni kompletnej robili zdjęcie. No i teoretycznie działa to jak lampa błyskowa, no ale powiedzmy.
Z przodu również mamy H D R. Czekałem, aż dokończy.
Uuu! Fajnych tych efektów tutaj sporo, możemy się troszkę... O, ten był najlepszy, najlepiej wtedy wyglądaliśmy.
Tak.
Zupełnie najprzystojniejszy jestem wtedy.
A o co chodzi z tą aplikacją, co postarza ludzi teraz? Jakaś modna.
A to Snapchatowa chyba jest jakaś, wiesz?
Następnie możemy sobie upiększyć twarz.
Ciekawe, jakbyśmy się podstarzyli.
O, nic to nie dało. No i tak samo.
Sporo tych opcji. Sporo ustawień ręcznych też, jeżeli ktoś będzie chciał korzystać z takich dodatków. No to się może przydać podczas robienia zdjęć. Może jeszcze zróbmy zdjęcie makro tego kwiateczka. Zobaczymy, czy to, to makro naprawdę działa. Weź przełącz się na główny aparat.
To chodźmy tam.
Idźmy. <laughs> Podąża za nim na barku. Niesie na barku burzyka ciężkiego.
Czekaj, muszę zbliżyć się do ciebie jeszcze bliżej, makro jeszcze bliżej.
Panie, makro to... A zrobiłeś ten tryb super makro?
Zrobiłem.
Cienia mu nie rób.
To ty robisz mu cięcie, ja jestem z tej strony.
Już, ja już się oddaliłem. No zobaczymy, czy takie faktycznie będzie makro z tego.
Zobaczymy różnicę.
Paczka przykładowych zdjęć w linku.
Może kiedyś ja też jakąś wrzucę.
To co najważniejsze, ceny. Ceny Archosa stylizowanego, bym powiedział, na flagowce innych producentów.
Panie, teraz szkło i aluminium to już każdy jeden robi.
No ale z reguły widywane są we flagowcach. No,
Bo to jest chyba flagowiec Archosa, nie?
wiesz co, jest to jeden z nowszych modeli, gdyż ujrzał światło dzienne w trzecim kwartale zeszłego roku.
No to faktycznie jedna z nowszych propozycji. Fajnie, że była okazja go przetestować. Ceny, cóż.
Czas powiedzieć coś o cenach. Ceny zaczynają się od tysiąca do tysiąca stu złotych.
No nie jest źle.
Nie jest źle, ale też nie jest super dobrze.
Nie jest źle. Nie no, konkurencja niestety w tym segmencie do tysiąca stu do tysiąca dwustu złotych jest bardzo mocna. Xiaomi ma swoich mocnych, naprawdę mocnych przedstawicieli. Też Huawei ma tutaj swoje lighty. P dziewięć Lite, P dziesięć Lite chyba gdzieś pewnie też jest w tej kategorii cenowej, a to są już naprawdę świetne urządzenia, którymi ludzie się jarają jak świat długi i szeroki.
Jak Lewandowski.
Jak Lewandowski, jak Lewandowski się jarają, jego Klaudia, Klaudyna i nie, Klara.
Klara.
Klara. Ja mam bardzo mieszane uczucia to do tego urządzenia. Często mam mieszane uczucia to do smartfonów takich właśnie marek. Z jednej strony to smartfon, który może się podobać. Szklany przód, szklany tył, aluminiowa obudowa. No podzespoły nie są najnowsze, ale mamy tutaj...
Jest ciężki.
Ale no właśnie, jest ciężki, więc to już jest pewien minus. Dziwnie trochę leży w dłoni, jest taki mocno zaostrzony.
Tak samo równie dziwnie leży w kieszeni.
Aha, może ci podziurawić spodnie.
Podziurawić może nie, ale sprawia uczucie czegoś, co, co ci przeszkadza, jak usiądziesz, nie? Bo jak chodzisz, to wiadomo, jest luźna, a jak spodnie się trochę napną.
Tak, tak. Podczas codziennej pracy te podzespoły dają radę. RAM cztery giga robi swoje, mamy dual SIM, zweryfikowaliśmy to.
sześćdziesiąt cztery giga pamięci.
Tak, sporo naprawdę przestrzeni dyskowej. Wieloma aspektami Archos pięćdziesiąt pięć Diamond Selfie zyskuje w stosunku do swoich konkurentów. No i też te aparaty są naprawdę fajne, i ten frontalny, i na tyle. Może do wideo nie będą się nadawać, ale już do pstrykania
Mamy sporo opcji.
Zanudziliście go.
<laughs> jak się zajmę się czymś ciekawszym. Ma sporo opcji ten aparat, aparaty w sumie, sporo filtrów.
Filtry, różne tryby.
Upiększanie inne, jakieś tam też ręczne, makra, H D R-y, sporty, naprawdę dużo tych dodatków jest. Ja w ogóle też, słuchajcie, przeczytałem o takich ciekawostkach tutaj, jeżeli chodzi o ten aparat. Ja nawet postaram się to na koniec jeszcze za, zacytować. Dzięki technologii Qualcomm, które są poświęcone fotografiom, to ten smartfon wykorzystuje technologię Chroma Flash. Uchwycone są dwa zdjęcia, jeden z lampą błyskową, drugi bez. Mamy też OptiZoom, czyli śledzenie i powiększenie obiektu nawet w ruchu. Lepsza ostrość zdjęć powinna być dzięki temu dostarczona. Mamy UbiFocus, autofokus jest wyłączony. Kiedy jest wyłączony, aparat robi pięć zdjęć skupionych na różnych punktach. One są potem przetwarzane, w jeden łączone i możemy sobie selektywnie wyostrzać to na dowolnym planie. Sporo takich dodatków. Fajnie też, że mamy akumulator trzy tysiące miliamperogodzin z technologią Quick Charge od Qualcomma. To sprawia, że możemy go dużo szybciej naładować. Też się jakoś mocno nie rozładowuje. Nie najgorsza specyfikacja, intrygujący wygląd. No smartfon, który jest z jednej strony ciekawy, a z drugiej po prostu wybierzecie go tylko wtedy, jeżeli przypadnie wam do gustu po dotknięciu, po zapoznaniu się z nim.
Tak, najlepiej byłoby podjechać gdzieś, gdzie
A w sklepach, z tego co wiem, jest dosyć mocno Archos dostępny w Polsce.
w jakimś sklepie stacjonarnym, gdzie jest dostępny, podjechać, sprawdzić, popatrzeć na aparaty, popatrzeć jak chodzi i przede wszystkim jak wam leży w dłoni, czy będzie wam to odpowiadało.
Naprawdę nie jest zły, nie jest zły, ale trzeba się nad nim zastanowić, bo konkurencja w tym segmencie cenowym bardzo, bardzo mocna.
Jest straszna.
Trzeba je po prostu osobiście porównać albo obejrzeć kilka materiałów. Archos pięćdziesiąt pięć Diamond Selfie. Do selfie też będzie dobry, naprawdę. Dzisiaj na kanale GiT Gracze i Testerzy testowaliśmy takie urządzenie. Doma Nadson, dzięki za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie.
Burzyk za kamerą.
Burzyk za kamerą, o czym słyszeliście i mogliście go też z różnych innych, innych otworów usłyszeć, że jest z nami dzisiaj.
Wyczuć.
<laughs> Także trzymajcie się, cześć, hej.
Siema.
Będą pytali jak zwykle o kurwa, nie wiem, kolor majtek.
To jest francuska firma, nie?
Chuj tam ich wie.
Ten zawsze kurwa się...
Archos, pamiętasz, jak żeś kiedyś mówił.
A, a, Archos.
Archos. A to jest Archos?
Archos. Jeden chuj jak powiesz.